STRABAG SE, realizując rocznie ponad 15 tysięcy projektów, jest jednym z wiodących w Europie koncernów technologicznych w zakresie usług budowlanych. Osiągnęliśmy sukces dzięki naszym pracownikom, ich zaangażowaniu, wiedzy i umiejętnościom. Jest nas 73 tysiące i pracujemy w zespołach na całym świecie, ponieważ tylko zespoły potrafią osiągnąć to, czego nie dokona jeden człowiek. Procesy, które są perfekcyjne. Precyzję, która przekonuje. Sukces, który trwa. Wszystkie nasze jednostki współpracują ze sobą jako zespoły i w ten sposób osiągamy nadzwyczajne rezultaty, ponieważ tylko jako zespół możemy sprostać przyszłym wyzwaniom, nawet wówczas, kiedy warunki na rynku bywają trudne. Kierujemy ludzi, materiały budowlane oraz maszyny do odpowiedniego miejsca w odpowiednim czasie. Dzięki temu możemy realizować nawet najbardziej złożone projekty budowlane. Nasze know-how obejmuje szeroki zakres usług we wszystkich dziedzinach budownictwa. Budownictwo ogólne i inżynieryjne, budownictwo infrastruktury oraz wiele obszarów budownictwa specjalistycznego. Realizujemy projekty każdej wielkości, od spektakularnych, potężnych przedsięwzięć po niewielkie mostki nad strumykami. Pod klucz, z jednego źródła, jako dostawca kompleksowych usług od pomysłu po wykonanie i usługi facility. Jako europejska sieć synergicznie współpracujących ze sobą filii STRABAG działamy na całym świecie. Dzięki temu doskonale znamy kulturę i lokalną specyfikę regionów. W Polsce działamy od lat 80. ubiegłego wieku. Dziś jesteśmy tu jednym z liderów sektora infrastruktury komunikacyjnej. Zaplanowanie i budowa autostrady A2 to największy projekt z zakresu budownictwa drogowego w historii koncernu. 106 km, 4 pasy, budowa całego odcinka autostrady, w tym wszystkich dróg dojazdowych, mostów, punktów poboru opłat i miejsc obsługi podróżnych. Jest to możliwe dzięki partnerstwu publiczno-prywatnemu. STRABAG budował autostradę A2 nie tylko jako generalny wykonawca, ale także jako współinwestor i operator. Po ukończeniu budowy STRABAG zajmuje się utrzymaniem autostrady i z dumą przejmuje odpowiedzialność za swoje własne dzieło.
Efektywne budownictwo opiera się dzisiaj na zaawansowanych technologiach i dlatego utworzyliśmy centralny dział techniczny, Centrum Know-how koncernu STRABAG. Tutaj łączy się nasza inteligencja i kreatywność. Tutaj nasi najlepsi inżynierowie z 21 lokalizacji na świecie prowadzą interdyscyplinarne prace projektowe. Tutaj jest prawdziwe centrum dowodzenia. W efekcie przy realizacji każdego projektu STRABAG wykorzystywana jest wiedza techniczna całego koncernu. Tak powstaje synergia, która umożliwia wprowadzenie innowacji. Na przykład tańczące wieże, nasz spektakularny wkład w panoramę Hamburga. Innowacyjna technologia własna umożliwiła nam stawienie czoła ekstremalnym wyzwaniom strukturalnym budynku o pochylonej i zakrzywionej fasadzie. W rezultacie powstały unikalne aranżacje biur, restauracji i hotelu. Możliwości STRABAG widoczne są nie tylko w wysoce złożonej konstrukcji budynku. Byliśmy również wykonawcą kompleksowych usług budowlanych, przejmując pełną odpowiedzialność za fazę koncepcyjną i wykonawczą. W fazie eksploatacji jesteśmy odpowiedzialni za wynajem, utrzymanie i zarządzanie obiektem. Osiągnięcie równoważonego rozwoju i wprowadzanie innowacji to priorytetowe cele STRABAG. Dzięki wydajnym energetycznie budynkom czy instalacjom magazynowania energii STRABAG buduje cegiełka po cegiełce zrównoważoną przyszłość energetyczną Europy. Teams Work. Nasze motto prowadzi nas do najwyższych osiągnięć. Przykładem jest nowy tunel Świętego Gotarda, najdłuższy tunel kolejowy świata. Przebiega pod całymi Alpami, łączy Europę Północną i Południową oraz podwaja przepustowość transportu towarowego na tej trasie. Pionierski projekt, w realizację którego firma STRABAG wniosła znaczący wkład jako samodzielny wykonawca 1/3 57-kilometrowego tunelu. Stoi za nami duży zespół, który codziennie robi co w jego mocy, aby urzeczywistnić to, co dotychczas wydawało się niemożliwe. Wierzymy w siłę zespołu i to nas wyróżnia. Jest nas 73 tysiące na całym świecie. Razem dokonujemy wielkich rzeczy. STRABAG. Teams Work.